Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z recenzją książki, której tak naprawdę nie miałam w planach na styczeń, w zależności od tego w sumie kiedy widzicie ten filmik, ja go nagrywam jeszcze w styczniu. To była czwarta książka, którą w tym roku przeczytałam kalendarzowym, a mianowicie Małe zbrodnie małżeńskie Erika Emanuela Schmitta. Po moim ostatnim zawodzie na małżeństwie we troje miałam ze Schmittem poczekać przynajmniej kilka tygodni, może nawet miesięcy. Nie wyszło, a nie wyszło, ponieważ koleżanka zaproponowała mi pójście do teatru na małżeństwo we troje, na Małe zbrodnie małżeńskie, na przedstawienie, które jest wystawiane podobno dalej, aczkolwiek ja myślałam właśnie, że to było ostatnie już, ostatni spektakl w tym roku, że to już po prostu jakaś końcówka miała być, tak mi się wydawało. Właśnie w Teatrze Mazowieckim w Warszawie, także poszłam jakieś dwa tygodnie temu chyba. No i właśnie w związku z tym po prostu tę sztukę przeczytałam kilka dni temu, troszeczkę jak już opadły ze mnie wrażenia i emocje po, po spektaklu w Teatrze Mazowieckim. Nie żałuję, słuchajcie, że przeczytałam sztukę kilka dni po obejrzeniu spektaklu, dlatego że odebrałam spektakl zupełnie inaczej niż tekst pisany. Jednak okazuje się, że interpretacja aktorska ma ogromne znaczenie. Nie będę mówić Wam wiele o samych aktorach, ponieważ uważam, że nie byli jacyś rewelacyjni, raczej był to taki poziom taki w porządku, bez żadnych ochów i achów. Ale sam spektakl był dosyć ciekawy. Konwencja, którą przyjęli aktorzy w trakcie gry. Całość zaczyna się w momencie, kiedy para, małżeństwo wchodzi do własnego mieszkania. Jest to Giles i Liza. Małżeństwo, które wraca właśnie ze szpitala, ponieważ Giles, mężczyzna, miał wypadek i po powrocie do domu ma dochodzić do siebie, odzyskiwać pamięć, którą rzekomo stracił właśnie w trakcie wypadku. Jeżeli chodzi o samą utratę pamięci, bardzo szybko jest tutaj to weryfikowane w tej sztuce. I też jest to rzecz, która mnie, powiem Wam szczerze, w ogóle nie zaskoczyła w trakcie oglądania spektaklu, bo w trakcie czytania książki, gdybym od książki zaczęła, byłoby to dla mnie zaskoczeniem. Jednak gra aktorska w teatrze bardzo dużo zdradziła. I ym, tak jak tutaj w trakcie czytania tekstu Schmitta nie domyśliłabym się tego, tak w teatrze byłam tego pewna już po trzech minutach oglądania. Także to wydaje mi się dosyć sporym minusem, jeżeli chodzi o sam spektakl. O co tutaj chodzi? Dla mnie to jest tak naprawdę opowieść o poszukiwaniu samego siebie, o poszukiwaniu siebie przede wszystkim W kontekście relacji międzyludzkich i umieszczania samego siebie właśnie w społeczeństwie i, i w małżeństwie. Jest to na pewno sztuka dosyć ciekawa. Myślę, że wartościowa, warta poznania. Jest tutaj kilka perełek humorystycznych, które powiem szczerze, że nie wiem, jak odebrałabym, gdybym wcześniej nie widziała spektaklu, ponieważ mimo wszystko spektakl został właśnie zrobiony w taki dosyć mocno humorystyczny, groteskowy sposób, coś, czego tutaj w tekście bym być może nie zauważyła i nie dostrzegła od razu. Na przykład teksty typu wypowiedź Lizy do Gilesa na temat tego, jaki jest. Nie znosisz, żebym porządkowała twój gabinet. Chaos, w jakim przechowujesz stosy papierów, określasz mianem systemu historycznej archiwizacji. Zapewniasz, że biblioteka bez kurzu jest możliwa tylko w poczekalni. Uważasz, że okruchy to nie brud, bo przecież chleb się je. Niedawno przekonywałeś mnie nawet, że okruchy to łzy wylewane przez chleb, który cierpi, kiedy go kroimy. Rezultat? Łóżka i kanapy są zapłakane. Nie wymieniasz przepalonych żarówek pod pretekstem, że trzeba nosić żałobę po świetle, które odeszło. I to rzeczywiście było w bardzo fajny, groteskowy sposób zagrane w trakcie spektaklu w teatrze. Nie od razu dostrzegłabym tą humorystyczną stronę sztuki, gdybym oparła się tylko na, na jej czytaniu. Ym, tak naprawdę dużo ciekawszą dla mnie postacią tutaj jest Liza, czyli żona. Ym, I mam wrażenie również, że cała ta sztuka rzeczywiście kręci się wokół niej i tak naprawdę opowiada jej historię, historię jej neurotyzmów, historię jej problemów, historię jej niedopasowania, gdzie tak naprawdę wydaje się tylko powierzchownie, że historia opowiada o Gilesie. Także z tego punktu widzenia rzeczywiście ta sztuka jest ciekawa. Co jeżeli chodzi o minusy? I to jest coś niesamowitego, bo po przeczytaniu Małżeństwa we troje ja naprawdę zaczęłam dostrzegać minusy w twórczości Schmitta. Coś po prostu niesamowitego. Zaznaczyłam sobie tutaj kilka karteczek. To jest tak małe, że może być tego nie widać. Niebieskie karteczki oznaczają rzeczy ciekawe, a różowe oznaczają, karte- oznaczają miejsca, w których, w których Schmitt mnie zirytował. I w tym przypadku mamy tych karteczek dwie. Są to fragmenty, które tak naprawdę wprawiły mnie w dosyć sporą irytację i one wprawiły mnie już w irytację, będąc na spektaklu. To są fragmenty, które skojarzyły mi się z filmem Jedz, módl się, kochaj. Nie pamiętam, czy z książką, ponieważ nie pamiętam, czy w książce te teksty są obecne już, ale pamiętam, że w filmie są obecne, gdzie um, gdzie główna bohaterka popada w tak mocne patetyzowanie, w taką zbyt dużą metaforyzację świata, który ją otacza, że jest to wręcz groteskowe i idiotyczne momentami. I rzeczywiście tutaj coś takiego dostrzegłam, gdzie główna bohaterka mówi: nie można uciec od własnego przeznaczenia, ty jesteś moim przeznaczeniem. Nigdy nie będziemy należeć do siebie fizycznie, ale należymy do siebie duchowo. Zapadłeś we mnie głęboko, ja zapadłam w ciebie, jesteśmy uwięzieni. Nawet kiedy cieleśnie nie jesteś moim mężczyzną, jesteś nim w moich wspomnieniach, w moich marzeniach. W ten sposób trzymasz mnie w szachu. Możemy się rozłączyć, lecz nie możemy już się rozstać. W te wszystkie dni, kiedy nie było cię tutaj, kiedy nie było cię w twoim ciele, nadal zwracałam ku tobie wszystkie myśli, dzieliłam się z tobą swoimi nastrojami. Co to znaczy kochać mężczyznę? To znaczy kochać go na przekór sobie, na przekór niemu, na przekór całemu światu. To znaczy kochać go w sposób, na który nikt nie ma wpływu. Kocham twoje pragnienia, a nawet twoje awersje. Kocham ból, jaki mi zadajesz, ból, którego nie odczuwam jako bólu, ból, o którym natychmiast zapominam, który nie zostawia śladów. Jest to oczywiście jeszcze dwa razy dłuższe. Dlaczego mnie to tak zirytowało? Bo odniosłam wrażenie, że znowu czytam Coelho. Że czytam Coelho, którego czytałam mając siedemnaście lat i którego rzeczywiście wtedy uwielbiałam. Jednak trzeba przyznać, że o ile Coelho rzeczywiście trafia, bo jest prosty w przekazie, jego teksty są dosyć oklepane i tutaj rzeczywiście Schmitt popadł w taką patetyzację, w taką nadmierną opisowość, co sprawia, że no oczywiście ta sztuka generalnie jest oderwana od rzeczywistości. Rzeczy, które tutaj się dzieją, o których rozmawiają główni bohaterowie i sposób, w jaki okłamują się nawzajem, jest mimo wszystko od rzeczywistości oderwany, ale tego typu wypowiedzi głównej bohaterki przede wszystkim, bo jakoś głównego bohatera nie, zupełnie jakby Schmitt odmawiał mężczyźnie prawa do patetyzowania i do słowotoku, co nie zawsze jest zgodne z prawdą, sprawia, że rzeczywiście czasami wypowiedzi głównej bohaterki bywają irytujące, ale również nie jest to takie częste, żeby nie było warto tej książki przeczytać, tej, tej sztuki. I powiem Wam szczerze, że gdybym miała wybierać między pójściem do teatru a przeczytaniem tej sztuki, wybrałabym przeczytanie sztuki. I to jest w moim przypadku dosyć dużym zaskoczeniem, ponieważ ja generalnie sztuk czytać nie lubię i wolę oglądać je w teatrach, ale wydaje mi się, że mimo wszystko um, reżyser prawdopodobnie w przypadku właśnie spektaklu w Teatrze Mazowieckim nie do końca zamysł tej sztuki zrozumiał. Troszeczkę za daleko poszedł w rzeczywiście groteskę, w humorystyczną stronę tego wszystkiego, zwłaszcza jeżeli chodzi o zakończenie, które nie różni się od tego przedstawione tutaj, ale powiedzmy, że w Teatrze Mazowieckim zostało dodanych kilka zdań na koniec, które sprawiają, że wszystko to staje się bardziej trywialne.
Mimo wszystko rzeczywiście wybrałabym czytanie tej, tej sztuki zamiast pójście na nią, gdybym miała to robić. Sama książka jest dosyć ciekawa. Ciekawy jest jej wydźwięk, zamysł, temat w ogóle poruszany. Mówi tutaj bardzo często tak naprawdę o naszym miejscu w związku, o naszym miejscu w ogóle w relacjach z drugim człowiekiem, o tym, jak czasami nie potrafimy funkcjonować, będąc oderwanymi od, od osób, na których nam zależy, i o tym, jak tak naprawdę powinniśmy funkcjonować właśnie sami z sobą i w relacjach z innymi. Także to jest rzeczywiście duża wartość tej sztuki. Troszeczkę Schmitt się zrehabilitował w moich oczach po poprzednim zawodzie, więc może wrócę do, do jego czytania za jakiś miesiąc, dwa. W tym momencie mam mnóstwo innych książek, więc szybko to nie nastąpi. Ale mimo wszystko się zrehabilitował. Jest to dużo lepsze od Małżeństwa we troje. Dajcie mi znać, czy czytaliście tę książkę, bo słyszałam, że mnóstwo osób uwielbia Małe zbrodnie małżeńskie. Na mnie nie zrobiły ogromnego wrażenia, ale mimo wszystko czytało mi się dosyć przyjemnie i sam wydźwięk też mi się dosyć mocno podobał, więc na pewno jest to fajna książka, ciekawa i warta przeczytania. Dajcie mi znać, jakie jest Wasze zdanie koniecznie, jak w ogóle podeszliście do tego, czy widzieliście może tę, tę sztukę w teatrze. Aczkolwiek wydaje mi się, że chyba była grana w Polsce tylko w Teatrze Mazowieckim, więc są na to marne szanse. Ale mimo wszystko dajcie znać. Ja zdecydowanie polecam. Nie jest to najgorsze, nie jest też najlepsze z tego wszystkiego, co Schmitta do tej pory przeczytałam, ale zdecydowanie można na jakiś długi zimowy wieczór, kiedy naprawdę nie ma nic innego do roboty, usiąść sobie i te sto stron przeczytać w ciągu godziny, półtorej godziny, bo, bo tylko tyle to zajmuje. Także polecam serdecznie, dajcie znać, czy czytaliście, piszcie komentarze. I tyle. I żegnam się na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!